Jestem, moi drodzy, po treningu, witam Was bardzo serdecznie, witam Was w nowym vlogu, daily vlogu, to będzie z jednego dnia. Dzisiaj mamy Halloween! Happy Halloween! Wiecie, to jest coś takiego, że gdy teraz jesteśmy tak troszeczkę, wiecie, jest jesień, jest troszkę smutno, są różne takie słabe informacje, jeszcze blokują różne kraje i tak dalej, na nowo, wiecie, lockdown 2, to wydaje mi się, że ten Halloween, jeśli traktujecie go tak jak my, czyli jako zabawę, jako okazję do tego, żeby można się pośmiać, pobawić, przebrać, zjeść coś dobrego, jeśli tak to traktujecie, to też byście się cieszyli, że dzisiaj jest Halloween. My nie mamy żadnego, wiecie, drugiego dna w tej historii, nie łączymy z tym żadnej religii. Dla nas to jest bal przebierańców i powtarzam to co roku i powtórzę to jeszcze raz. Leje na zewnątrz, nie jest to dla Was nowiną, dla nas też nie, chociaż jestem troszeczkę rozczarowana, bo naprawdę pada codziennie. Dziewczyny już pomału tutaj się budzą do życia.
Happy Halloween!
O, widzicie, jak się cieszą. Mati mówi, że miała kiepską noc, ale przez to, że chyba jest Halloween, to od rana ma taki nastrój dobry.
Happy Halloween!
No, trzeba będzie się przebrać, przygotować jedzonko jeszcze i będzie fajnie.
To wszystko jest szkło.
I mamy szkło! Zobaczcie.
Happy Halloween!
Mamy Happy Halloween, Liluniu. Mamy szkło. Dzisiaj z samego rana do nas pan przyjechał, pokazywałam wam, jak podjechał.
Słyszałam, jak pan przyjechał.
Ja też.
Tak?
Się bałam zejść.
Tak? Bałaś się zejść?
Ja też słyszałam.
Może i dobrze, że w piżamie tam nie schodziłaś, bo w sumie po co? No i tak, szkło wygląda w ten sposób. Widzicie? Nie jest, że tak powiem, aż tak rażące. Wiadomo, no trochę przykrywa, trochę odbija światła. Wolałabym taką strukturę naturalną drewna, ale wybraliśmy mniejsze zło, czyli przykrycie. Idealnie pasuje, to jest jeden kawałek szkła, 2,35, spory. Pytaliśmy też pana o lustro na przedpokój, kazał nam wysłać wszelkie wymiary i nam zrobi wycenę, więc zobaczymy. Pokażę wam zaraz, w którym miejscu myślimy nad tym lustrem. A wydaje mi się, że na stole całkiem fajnie się to prezentuje. O, i właśnie jesteśmy na przedpokoju. Tutaj mamy drzwi wejściowe. Tutaj stoi mój taborecik, który używam czasami sobie jeszcze w kuchni. I tak, tu widzicie ten kawałek ściany. Myślimy, żeby tu dać duże, duże lustro, bo fajnie jest, jak się, wiecie, przed wyjściem z domu stanie przed lustrem, człowiek się obejrzy, jak tam wygląda, jak sobie szalik ułożył, czy czapkę. Wydaje mi się, że to jest fajne. I zapytaliśmy pana, żeby nam zrobił takie, o, na wymiar do tego, bo to jest troszeczkę bardziej w lewą, to jest troszkę w prawą, więc takie ogromne lustro. Zobaczymy, wyślemy te wymiary, bo jeszcze tego nie zrobiliśmy, jest poranek i zobaczymy, co pan nam powie, ale fajnie, myślę, że fajnie by to było.
Ta strona?
Tak, nie, tam nie, bo to by było za drzwiami.
Czy ta strona?
Wydaje mi się, że to trochę mija się z celem. O, tu gdzie Macia stoi.
Fajne.
<laughs> A stań taki rozszerz ten, ręce. No, czyli gdzieś tu w tym miejscu. Później fajnie byłoby się zobaczyć.
To jest takie duże jak i to jest większe niż ja.
No, szerokość do tego.
Będzie o tak.
Albo tam, wysoko do tego jeszcze kolejnego jakiegoś dziwnego urządzenia.
Tego dziwnego.
<laughs> Tak. Tu już mężuś z rana dostarczył zakupki. Widzę, że jakaś buła wpadła.
Jakiś chlebek, a ja mam chlebek. Nie wiem po co, nie mówiłam, ale fajnie, trzeba się cieszyć. O, jakieś sosiki. O, fajnie, to będzie przekąska do naszej dipy. I są jakieś różne, widzę, że to jest z cheddarem, ale bajka, z garlikiem i onionem, super. Z majonezem, taki ostrzejszy bajka. I jogurciki. Mój mąż bardzo lubi jogobellę, Matysia bardzo lubi tą jogobellę wiśniową.
Jogobella?
A ja najbardziej lubię Lila wiśniową, wiesz?
Jogobella. Bez owoców, sama chemia, jak spróbujesz, zwymiotujesz.
Sama chemia. Niuniu, proszę cię. Mam nadzieję, że oni zjedzą to normalnie. Mąż kupił mozzarellę. Czyżby szykował się na zrobienie nam jakiejś pizzy? Nie wiem, co to jest w zamiarze. O, w końcu coś dla mamy.
Mamuni.
Winogron. O, Coronation Chicken. Ale mężczyzna to robi, zobaczcie moi drodzy, takie trochę inne zakupy. Zawsze mam wrażenie, że troszeczkę mniej zdrowe. O, to o to prosiłam, masełko. I brie. A mamy brie. Całe brie mamy. Bo ja wiem, co mąż chce. Brie, winogron i przekąska. I kolejne bułki czosnkowe do piekarnika. Chyba ja tu wszystkiego nie zrozumiałam. I kolejna buła. Nie wiem, czyżby tata się szykował na wojnę i będzie teraz jadł <laughs> chleba? Bo ja chleba w ogóle nie jem i myślałam, żeby upiec sobie dzisiaj te moje bułki bez mąki. Więc mam nadzieję, że będziecie pomagały tacie w zjedzeniu tych buł. Właśnie przyszła do mnie paczuszka. Zamawiałam sobie ostatnio dwie maseczki. Jedną już noszę, a druga właśnie przyszła. Zaraz ją wyjmę i Wam pokażę, jak wygląda. Chciałam z takim troszeczkę, nie wiem, no po prostu, żeby mi się łatwiej oddychało. I tak wygląda moja nowa maseczka. Wiecie co, jest trochę za duża, ale może i lepiej, bo ta poprzednia miała tak ściśnięte gumki, że mnie aż, wiecie, tutaj uszy z tyłu swędziały. Nawet nieźle się oddycha, chyba lepiej niż tej, co mi przyszła ostatnio. No mam nadzieję, że mi posłuży. Jak wiecie, długo z maseczek się jeszcze raczej nie wybronimy, więc stwierdziłam, że chcę zakupić. Ona jest nawet dobrze wykonana. W środku zamawiałam ją na eBayu. I taki oto news poranny. A ja już się ogarnęłam, wykąpałam, założyłam sobie taką bluzeczkę, założyłam sobie spodnie takie troszkę dresowe, ale wiecie, jest mi tak ciepło jakoś, a dzisiaj mnie trochę czeka praca w kuchni, więc stwierdziłam, że tak się ubiorę. No nie w bluzę, nie w swetr, tylko trochę, wiecie, żeby mi było chłodniej. Pada deszcz, pada deszcz, jesień wkurza nas. Chyba zacznę śpiewać o tym normalnie jakieś piosenki. Leje deszcz, leje deszcz, kończy cierpliwość się nam, nie ma rymu, nie ma składu.
A, nie będzie Girls Bandu. Słabo Kaja, słabo Kaja. Co ty znowu wyśpiewałaś? Chyba talentu dziś nie miałaś.
No. Trochę wyglądało, jak było ten, który idzie naokoło.
Tornado.
Tornado.
Lila powiedziała, że ten deszcz na oknach czasami wygląda jak zawiewa, jak
Tornado.
tornado. Moje dziewczyny mają plan dzisiaj pograć w straszną grę. Jak to one powiedziały, obejrzeć jakiś straszny film i jeszcze coś strasznego Lila mi mówiła. Pograć w grę, obejrzeć straszny film i opowiedzieć jakąś straszną historię. <laughs> Także zapowiada się ciekawy, albo można nawet powiedzieć straszny wieczór. Zabieramy się. Dziewczyneczki, jest wszystko ok na górze?
Nie, bo mama Lila wiedziała, że ja też będę chciała użyć chusteczki, żeby wytrzeć panią Dawida, a zaniosła na dół.
I zaniosła na dół. A możesz zejść po nie, czy nie?
Mogę.
No to chodź. Ja, moi drodzy, zabieram się za robienie chili con carne. Mam mięsko, fasolę muszę wyciągnąć. Nie wiem, czy wam to nagrywać. W sumie jak wpiszecie chili con carne w internecie, to możecie sobie znaleźć przepis. Może takie uryweczki wam pokażę. Ja oczywiście zawsze jakiś tam przepis modyfikuję trochę pod siebie. Serek? Matylda to jest wielbicielka serków i szczególnie tych takich, co się, wiecie, tak obrywa. O właśnie, w ten sposób. I ona mogła takie jeść właściwie śniadanie, obiad, kolacja. No ale takich nie je oczywiście. <laughs> No i musimy zaplanować, słyszałam, Lila mi mówiła, że w planach macie dzisiaj zagrać w straszną grę, opowiedzieć straszną historię, obejrzeć straszny film.
Ale nie straszna gra.
<laughs> A może ja wam wymyślę jakąś straszną grę.
Okej, możemy kalambury. I tak jakby Halloween wersja.
Kalambury? Tak, dokładnie, że tylko pokazujemy Halloween wersję jakichś takich... Ale wiesz, na przykład Król Lew to jest normalna bajka, ale jest tam dramatyczny moment, jak Mufasa, wiesz, skazę trzyma za tą dłoń i później puszcza ją, spada.
Jafar.
Ja to zawsze płaczę przy tym, więc musimy, no bo ja kocham normalnie Króla Lwa.
Ty zawsze płaczesz.
Bardzo, to moja jedna z pierwszych ulubionych bajek, która tak chwyciła za serce.
I oglądałaś, pamiętasz?
No, na 13. rocznicę ślubu poszłam z mężem do kina, jak byliśmy w Polsce, na tą wersję nową, co była Króla Lwa, filmową chyba. I ukryłam ten fakt przed <laughs> dziećmi. Wstydzę się teraz. Ukryłam to i nie powiedzieliśmy dzieciom, że idziemy do kina, bo wiedzieliśmy, że one będą chciały, a chcieliśmy pójść sobie Sami, a jeszcze mówię, no serce im pęknie, jak im powiem, że byłam na bajce, no nie? Ale one miały super, one były wtedy u babci, miały zabawę, wiecie, z dzieciakami ogólnie. Wiedziałam, że nie cierpią, jakbyśmy byli tutaj, no to byśmy ich wzięli z nami do tego kina, tak jak nieraz na nasze randki zabieramy dzieci, ale wiedziałam, że tam akurat mają, wiecie, i opiekę, i zabawę, więc przeżyją to. No i żeśmy z tatą poszli na kolację, ale pojechaliśmy do Warszawy i byliśmy na króla.
Mama.
To jest moja wina, przyznaję się. Przepraszam was, moje córki, wybaczycie mi, że poszłam na Króla Lwa bez was.
Tak. Tak. Nawet jak nigdy nie skończyłam film i nigdy nie obejrzałam cały.
Ale wybaczysz.
Obejrzałaś. Nie obejrzałam, obejrzałam.
Wybaczyłaś? Lilusiu, ale wybaczysz? Powiedz to publicznie, żebym już nie miała wyrzutów sumienia.
Tak! Ja też.
Okej. To są moje składniki na chili con carne. Powinny być, słuchajcie, czerwone papryki. Nie mam takich, więc nie kupuję kolejnych. Wiecie, jak wiem, że te się zepsują, a trzeba je zjeść. Duża cebula, ja mam akurat odkrojony kawałek, nie przeszkadza. Sosy pomidorowe, możecie mieć przecier pomidorowy, tak jest najlepiej. Jedna puszka fasoli wystarczy, jedna puszka kukurydzy. Ja nie mam puszki kukurydzy, zużyłam do jarzynowej, daję dwie puszki fasoli, tym bardziej, że fasola jest tutaj ważniejsza. Mięso mielone na oko możecie zrobić z pół kilo, wtedy jedna puszka. Jak macie więcej miejsca, jak macie więcej miejsca, Jezu, nie miejsca! Jak macie więcej mięsa, możecie użyć dwóch puszek czerwonej fasoli. Jak macie mniej mięsa mielonego wołowego, bardzo ważne, to jedna puszka fasoli i kukurydzy. Jak nie lubicie fasoli, dajcie tylko kukurydzę i odwrotnie. Tu jeszcze będzie czosnek, kumin, różne przyprawy. Właśnie najważniejsza przyprawa to jest kumin, musicie o tym pamiętać. Czosnek, pieprz, sól, oliwa z oliwek. Myślę, czy jeszcze, a pieprz cayenne możecie dodać, ostrej papryki, słodkiej papryki, oregano, kmin rzymski, czyli właśnie kumin. I w sumie chyba tyle. Nic bardziej prostego, wszystko smażymy po kolei. Cebula, potem mięsko dodajemy, potem fasolę, nie, potem paprykę. Cebula, papryka, mięso, fasola, przeciery albo pomidory z puszki i koncentrat, na oliwie z oliwek. I zaczynamy dzieło, a potem jeszcze gotujemy ryż do tego, jeśli lubicie, a jak nie, to możecie dodać jakąś cienką pitę. To się nazywa ekspresowy przepis, ekspresowe gotowanie. Łatwe, proste, szybkie, a obiad byście mieli, powiem Wam, z tego dania na 2 dni to tak lekko. Więc wydaje mi się, że warto czasami sobie zaplanować takie coś. Dobra, włączamy gaz. Oliwa z oliwek się szybciutko tutaj nam podgrzewa. Cebulka gotowa.
Chwilę podsmażę cebulkę i papryczkę i zacznę dodawać mięsko. Zapomniałam Wam powiedzieć, że właściwie pierwszą rzeczą, jaką powinniście wrzucić, to by był też czosnek posiekany. My mamy czosnki obrane zawsze wcześniej i sobie w lodówce już czekają. Jest łatwiej później przyrządzić jakieś danie. I te czosneczki sobie kroicie w drobniutką kosteczkę i wrzucacie na oliwę. Podsmażacie i dopiero dodajecie kolejne składniki. Dodałam już mięso na patelni i powiem Wam, że strasznie dużo tego mięsa, że nie wiem, czy dodawać kolejne opakowanie. Zaraz jak mi się podsmaży, to chociaż troszeczkę to zdecyduję. Możecie przełożyć też z patelni do garnka, bo tak właściwie powinno się robić. Smażymy do garnka, smażymy do garnka. My, moi drodzy, jutro wybieramy się normalnie na cmentarz. U nas nie ma zakazu, od razu to mówię, bo będę musiała tłumaczyć w komentarzach, jeżdżenia na cmentarze i tak dalej. I my też się wybieramy i co roku 31 obchodzimy normalnie Halloween, a 1 jesteśmy na cmentarzu. Gdyby jutro okazało się, że będzie lało, to pojedziemy dzień później. Nie przeszkadza nam to. Najważniejsze, żeby być w tym okresie. Dla nas jest to bardzo, bardzo ważne i żeby po prostu móc w tej zadumie pomyśleć o wszystkich bliskich, zmarłych, którzy odeszli. Zagapiłam się i Wam nie pokazałam, co dalej robiłam. Ogólnie dodałam i koncentratu pomidorowego, i przecieru pomidorowego. Dodałam później fasolę, rozdzieliłam na dwa garnki. Dlaczego? Aha, jeszcze jedną paprykę dodałam, bo miałam mało i powiem Wam, dlaczego rozdzieliłam. Ta wersja jest hardkorowa, tylko dla odważnych, mega pikantna, ostra, bo tak powinno smakować chili con carne. Ale ta wersja jest dla dziewczynek, dla dzieci ogólnie, dlatego że logiczne, że dzieci by takiej ostrej nie zjadły. Więc dla nich odłożyłam w trakcie robienia tę wersję, ona jest bardziej słodsza, a dla nas, dla dorosłych i dla tych, co lubią pikantne przyprawy i pikantne potrawy, jest wersja ta. No i ogólnie jest to skończone, także szybkie danie, proste. Tutaj ryż do tego ugotuję i jeszcze mam te chlebki. Tysia zaraz pokażę Wam, moi drodzy, swoją opcję numer 1 na Halloween. Później zobaczycie, którą wybrała, a Wy możecie napisać w komentarzach, która z wersji Wam by się najbardziej podobała. O, ale fajnie, no. <laughs> Ale fajna ta opcja, ci powiem. A czy to nie był strój taty?
Tak, ale... Tak, to był strój taty z tą taką maską z tego horroru.
Aha.
Ale ja zrobiłam z tego czarownicę.
Ale fajna z tego czarownica wyszła.
I też można wziąć włosy do tyłu za kaptur, bo jest jeszcze tutaj kaptur.
No. Pokaż.
Czekaj.
Coś z kapturem?
O tak.
Aha. Pokaż.
Wtedy.
No to już wygląda dziwnie. <laughs>
No chyba tak.
Lepiej w tym. No, lepiej w tym.
Pierwsza opcja.
No i zobaczymy, którą właśnie nasi widzowie by wybrali.
To fajnie wygląda, jak tak robię.
No, fajnie. I za chwilę wparuje opcja <laughs> numer 2. O, a te leginsy?
Nie, pewnie założę jakieś długie, takie dotąd skarpetki.
A, no fajnie. To jest pani, ta królowa kart chyba, coś takiego.
Kart.
Pani Kier albo pani jakiś treflik albo coś, bo ja się nie znam na tych kier, trefl, ani tych, tylko znam się czerwo, dzwonek, poczekaj, wino i żołądź. Dajcie mi znać, bo to jest bardzo ciekawe. Dajcie mi znać, moi drodzy, w komentarzu, czy wy znacie określenia pik, kier i tak dalej. Czy znacie, Matysia nie wie, o co chodzi, dzwonek, czerwo, żołądź, bo ja znam te.
Czerwień, żołądź, coś, wino i dzwonek.
Wino i dzwonek. No fajny ten strój, tylko tutaj, tu wiem, ale tutaj jakaś fryzura albo peruka, albo coś by fajnie wyglądała.
I ma pompomy. Tak, ale jest trochę za duże.
Mhm.
Myślę, że może na drugi rok, bo to jest trochę za duże, ale jest jedną z opcji.
No dobra. Masz jeszcze coś?
Tak, mam jeszcze jedną albo dwie opcje.
No to czekam. I zaraz będziemy mieli opcję numer 3. Wow, a to co to? Najlepsze to są te leginsy. <laughs> Psują cały efekt.
Nie, bez leginsów.
<laughs> Ale my je widzimy, wiesz, ciężko się... A to jest jakaś dama.
Nie kot.
No ale taki trochę...
Tak, taki jakby kot poszedł.
Królowa kotów, ale taka troszeczkę bym powiedziała, o właśnie, taka zarozumiała.
Nie. Taka dziewczyna kot.
<laughs> A dziewczyna kot, no teraz tak.
I to pasowało do tego.
No w sumie tak, bo to srebrna spódniczka. No jest to też opcja, dajcie znać, moi drodzy. Mi się podobała chyba druga najbardziej.
Mi pierwsza.
To jest pierwsza.
A jeszcze jest jedna opcja.
Mhm. No dobra, no to czekamy na opcję numer 4. Ostatnią? To jest opcja numer 4?
Tak, opcja numer 4.
Aha, dobra.
Opcja numer 4. Opcja numer 4.
<laughs>
Opcja numer 4.
Ej, no powiem ci, że ta opcja mnie rozbawiła chyba najbardziej.
Wiem, to miało tak się rozbawić.
I leginsy wygrywają. <laughs>
<laughs>
Nie, nie chodzi o leginsy. Wydaje mi się, że fajna jest ta opcja. Tylko jeszcze bym tu dodała jakiegoś pazura, że ta pani sprzątająca, czy ten kopciuszek, czy cokolwiek jest troszeczkę straszne. Więc trzeba by było jakieś brwi chociaż podkręcić, wiesz, żeby miała takie złowieszcze albo nie wiem.
Albo tak. Czk, czk, po prostu.
<laughs> Albo coś tam, nie? Bez takiego mocnego malowania, ale z jakimś akcentem. Ale fajnie, fajnie.
Nie, ale to miało być taki na żart.
No ale żart jest dobry, dobry, udał ci się.
Czekaj, wyłącz kamerę i dam to do tego.
Dobra, czekam.
Wygrywająca.
No, zapraszam.
Fiu.
<laughs> A ona na miotle przyszłaś.
Czemu ją?
Dobre, dobre. Ale to jest fajna miotła, taka trochę dla żartów, nie?
Czekaj, odłożę.
No i to w tym byłaś już.
Tak, a to wygrywająca.
A, to według ciebie wygrająca opcja. Wygrywająca, co ja mówię? A czy Lila zakłada jakieś swoje opcje?
Wygrywa. Tak, ona teraz już przebrała się.
No dobra, czekamy na nią.
Opcja numer 1, Lila, opcja numer 1.
Okej.
La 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 la.
Wow, no, mamy tutaj Hiszpaneczkę.
I ja jej zrobię włosy.
La la la.
A Hiszpaneczka to tak rączki do góry, Hiszpaneczka i tak tańczy z rączkami do góry, tak.
Nie, mama mi robiła.
Tu, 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 tu.
O tak, Lila, ja ci pokażę.
Pokaż Matysia jej.
Le, le, le.
Coś w tym stylu, ale bliżej te ręce obydwie na górze, jedna tak wygięta. O, bardziej tak jak Matidas, no. Idzie wam coraz lepiej. Lila, czy ty masz jakąś pomadkę na ustach?
Matysi.
Ach ty!
Lila!
<laughs> Matysia chyba też o tym nie wiedziałaś, co?
No ale ja chcę taką czerwoną.
Powiedz ładnie.
No to ja ci mogę dać.
Ja chcę czerwoną.
Chcę.
Ja chcę czerwoną.
I tą opaskę, i ten wiatrak.
Da, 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 da.
Patrz, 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 patrz. To jest przerażająca, straszna Hiszpaneczka.
Ja!
Lilusia, opcja numer 2.
Opcja numer 2.
Pięknie, no zobacz, jakie jest ładnie. A to jest uciekająca panna młoda. <laughs>
Nie, to jest szkielet. I to tutaj ten środek się zmienia.
Przepięknie. A pokaż ten środek sukienki.
Tak?
Bliżej, bliżej, pokaż się. O, jak...
Tak, tak, może zobaczycie.
Musiałabyś się ty przychylić, wiesz? O, i zmienia się właśnie. Pięknie wyglądasz. Powiem ci, że ekstra. Ta opcja wygrywa, Lila, u ciebie.
Ale jeszcze mam parę innych.
Okej. I trzecie wejście Lilianki.
Okej.
Wow! Ej, no niezła Wonder Woman. Pięknie. No wspaniale, powiem ci.
Tylko nie mogłam znaleźć drugą rękę, tylko ten.
A, jest tam na górze, była w tych wszystkich. Nie, no fajna, powiem ci, ta Wonder Woman, ekstra.
Wonder Woman, Wonder Woman, Wonder Woman.
<laughs> O, Linda, fajnie, fajnie, naprawdę. Dajcie znać, moi drodzy, który strój wam się najbardziej podobał.
Okej, ja.
Mati zostaje w czarnym prawdopodobnie, a Lila zobaczymy.
Lipstick.
No to mama, licz na 10.
Lipstick.
Który był twój ulubiony?
Miałyście się nie malować, a Mati już ma lipstick.
Pierwszy był... Pierwszy był Chęcika.
Mi się chyba najbardziej podobałaś w tej ślubnej wiedźmie, nie wiem jak to.
Drugiej. Tak, to druga. Tak, to druga.
No, druga opcja była najlepsza.
A tu stwierdziłam, że zrobię taki stolik po prostu dla dzieci z soczkiem, z jakimiś tam słodkościami, z serkami, chrupeczkami, borówkami i dzieciaki będą mogły sobie tutaj, wiecie, posiedzieć, ale tutaj zjedzą dzisiaj z nami normalnie, wiecie, chili con carne, normalne danie, a tam będzie taki stoliczek, jak po prostu ze swoimi gośćmi przyjdziecie sobie, to możecie sobie wtedy tutaj śmiało usiąść do tego stolika.
Chili con carne. To jest za duży. Tam jest za duży.
Tutaj mamy wszystko.
Tak, ale tutaj też będziecie z nami siedzieć i jeść, ale tam stwierdziłam, że fajnie tak wygląda taki szwedzki stolik. I jeszcze wam może zrobię jakieś fajne kanapeczki.
Ja wiem.
Tak.
Hej, hej moi drodzy! Stwierdziłam, że ja wam się pokażę, zanim znikniemy na naszej dzisiejszej domówce. Jak widzicie, ja postanowiłam zostać dzisiaj kotkiem. Myślałam nawet, żeby sobie zrobić taki czarny nosek, ale stwierdziłam, że może jednak nie. Zrobiłam po prostu troszeczkę inny makijaż i doszłam do wniosku, że nie będę aż tak szalała, ale nie wykluczam, że sobie tutaj zrobię czerwoną pomadkę, bo to by fajnie wyglądało. Generalnie mam tutaj taką, jak widzicie, muchę, mam takie rękawiczki. Ja już miałam taki strój i dokładnie chyba 16 lat temu byłam przebrana za kota. Miałam wtedy na domówce u znajomych takie dwa kucyczki i powiem wam, że jak mi się uda, to znajdę to zdjęcie i wam wrzucę do tego filmu, żebyście mogli zobaczyć. Także jest dzisiaj powtórka z rozrywki, można tak to powiedzieć. Nie miałam wtedy takich rękawiczek, tylko z takimi długimi szponami, pamiętam. Nawet jedną rękawiczkę ostatnio jeszcze znalazłam, ale już drugiej nie i podpadały takie srebrne, długie paznokcie. Mam też na sobie sukienkę, taką czarną, nie wiem, czy dobrze widzicie, ona jest do kolan, może się odsunę i mi się to uda pokazać. A na dole, żeby było zabawnie, mam zwykłe kapciuszki. Wiadomo, w domu nie będę paradowała, wiecie, w jakichś butach na obcasie. I co? Zabieram się dalej za szykowanie nam takich jakichś przystawek, coś w tym stylu. I zaczynamy taką naszą domóweczkę. Pewnie znikniemy niedługo, nie będzie nas. Nie wiem, czy będę pamiętała, żeby coś nagrywać, bo jednak chcemy się troszeczkę, że tak powiem, zabawić dzisiaj, więc możliwe, że to już jest końcówka, ewentualnie jeszcze do Was jakieś będą przebitki. Dajcie mi znać koniecznie, jak Wy spędzaliście Halloween, czy się jakoś bawiliście, czy jednak nie obchodzicie tego święta. Święto to bym nie nazwała tego świętem, tylko po prostu taką okazję, żeby można się poprzebierać, zjeść coś dobrego, pozbierać cukierki, także dajcie mi znać, czy u Was coś takiego się działo, że się przebieraliście, a jak nie wy, to chociaż czy wasze dzieciaki chciały się przebrać i jakieś cukierki, czy coś tam wymuszały, jakąś imprezkę. Dajcie mi znać. Dobra, a ja uciekam szykować, wyciągać jakieś doritoski, jakieś sosiki.
All the way.
Lilusia została w tej sukience, nie wiem, czy wam mówiliśmy. Jedyne, co pozwoliłam, to zamknij oczy.
Nie.
Takie cienie różowe. Pasują jej tak troszeczkę, wiecie. Ach, już, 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 za chwilę, za chwilę zaczynamy.
Cześć kochani! Ja już jestem gotowa na Halloween i chciałam wam pokazać mój kostium.
If you are going to be happy, go all the way. Sometimes you will smile. Sometimes you will feel pain.
Straszysz?
Mhm. Czekaj. Ja go tak zrobię.
Pokażmy się obie. Fajne. Do miniaturki zdjęcie.
All the way. All the way.